Witam serdecznie w następnym opuszczonym domu. Dojście do tego domu już zarośnięte, widać, że ktoś tutaj dawno nie chodził. Pierwsze pomieszczenie tutaj jest taki jest duży pokój. Jeszcze nie w sumie nie wyremontowany, chociaż może było w planach. Tu na wprost widzimy rower. Ci, co nie znam się na ukraińskim ani na rosyjskim, na pewno będziecie wiedzieć, co to za rowerek. Tu mamy bardziej takie widać nowoczesną sofę nierozkładaną. No i to jest, słuchajcie, stare pralki. Wirówka, pralka, wirówka. Dobra, przejdźmy tutaj do tego pomieszczenia. Tutaj widzimy futryny.
Muszę.
Nie, tu chyba planowali chyba remont zrobić, wiesz?
Możliwe.
Tego całego domu.
Bo tu masz, zobacz.
No. Wiem, widziałem kabina tutaj jest, nie?
No.
No.
Cała kabina. Woda irańska.
Tylko że już dawno chyba tutaj ktoś nie był, bo wszystko jest zarośnięte tam, nie? Jak myśleliśmy, to z ledwością co doszliśmy do tego domu.
No.
Czekaj, to jest magnetofon szpulowy? Nie, patrz. Wieża. Z tej strony wygląda jak taki nasz magnetofon szpulowy, nie?
Mhm.
Bardzo ładne. Telewizor Neptun. Prawdopodobnie tutaj mieszkała osoba niewidoma. Z tego co dowiedzieliśmy się. Mamy jeszcze tutaj starą popielniczkę. Farby.
Tu masz ten.
Kieliszki. A, zegarek z kukułką. Spójrzcie.
Tylko nie kuka.
Nie kuka, nie kuka. Patrz, odważniki jeszcze jakie starodawne.
Mhm.
Fajnie sobie pospominać, nie? Pooglądać takie rzeczy.
To już coś chyba bardziej sobie pamiątkowo zostawię.
No raczej ten. Patrz, jakie radia, ty zobacz to. Unitra. Jowita 31C. Ciekawe, czy jakby się podłączyli do prądu, ciekawe, czy to by jeszcze działało, nie?
Zacznijmy od tego, czy tu jest prąd.
No właśnie. Nie, domek naprawdę, słuchajcie, ciekawy jest. Dobra. I spójrzcie. Następny święty obraz. Następny opuszczony dom. Dobra, będziemy już szli, nie? Bo mamy tutaj tą stronę. Słuchajcie, strychu wam nie pokażemy, bo jest zamknięty. Mamy drzwi główne, prądu jak widać nie ma. Taka fajna tacka.
Dobra, tutaj słuchajcie, przechodzimy. To jest taki w sumie parterowy, będą ze strychem, ale urządzono raczej, tu jest urządzony sam dół. Tu mamy jeszcze naczynia. Ostatni raz położony w tym domu. Naprawdę szkoda takich domostw, bo jeszcze dużo można było z tym domem zrobić. Jak bardziej stoi pusty, już zaniedbany ten dom, no to już wszystko niszczeje, tak? Tu takie ładne, takie mebele kuchenne. Co w środku znajdziemy tutaj? No to są takie szufladki na różne przyprawy, jeśli nie mylę. Kieliszek. Co tutaj jest?
Ja, ja, ja. To jest prawda, jest szalone.
Kanapa. Następny święty obraz. A tu raczej taki pokój gościnny. Z tego co widać. Następny święty obrazek. Tak samo takie stare, stare meble z lat PRL. Też mam, patrzcie, jaki stary, stary obraz. Jestem ciekaw, z którego to roku jest. Tu zobaczymy, co tutaj się znajduje. O, patrzcie. Tu mamy różne, ale tutaj, słuchajcie, tu są chyba jeszcze. Patrzcie, tu są te szachy, no sobie. Ci jeszcze calutkie. Dobra, odłożymy to na miejsce tak jak było. Dobra, tutaj zobaczymy do tej szafki. Nie, jest zamknięta, nie będę szarpał, żeby nie zniszczyć. Tutaj też mamy jakieś skarby.
Bez tego.
Nie wiem, taka chyba obrączka.
O, pięknie.
Tu kolczyk.
Super, działa.
A tu płyty winylowe. Słuchajcie, tu jeszcze zostały dwie płyty. I tu mamy do masażu, widać głowy. Patrzcie. Okej. Przechodzimy dalej. O, patrzcie, tu właśnie wspominałem, że mieszkała tutaj osoba niewidoma. Widzicie, jeszcze tutaj mamy laskę. Ale to w ogóle, to powiem ci, okropnie mówię, strasznie wygląda, nie? Ten krzyż w szafie.
Są nie?
Ale to jest, słuchaj, metalowy, czy co to jest? Metalowy. O, ale on jest stary.
Zobacz, jak jest ciężki, że aż tutaj pękło. Zobacz na dole.
Ja, no.
Co? O Jezu.
Wow.
No, waży. Dosyć dobrze waży.
Sporo. No tutaj tak samo był pokój gościnny.
Ktoś musiał na pewno sobie na złom przygotować.
O, stara toaletka.
No, a co, na złomie by takie coś mieli?
No dobra, to było takie krótkie zwiedzanie tego domu. W sumie nam został tylko parter do zwiedzenia.
Albo by na pewno teraz porozwalali.
W ogóle niestety nie wejdziemy tam, bo nie mamy jak. A nie będziemy rozwalać, nie będzie wchodzić na siłę. Bo urbex to pamiętajcie, nie wandalizm. No mam nadzieję, że film wam się spodobał. Krótki, ale w domku jednak coś tutaj znaleźliśmy. Dużo takich fajnych, ciekawych rzeczy. No to co, trzymajcie się ciepło. Na razie. Cześć.